Skanera minerał-, minerałowego. Mm. Proces skanowania planet. Czy ja wiem. A, ale to znaczy, że jak każdy z nich ma jakieś swoje propozycje, to dużo się nabiegam. Dobra, na razie od niej nic chyba nie wezmę. O, tu widzę, że tak nic nie da się. No.
Daj mi znać, jak tylko będziesz miał czas i środki.
Tak jest.
Nie będę ci przeszkadzać.
Oczywiście, pani komandor.
To idziemy do Garrusa w takim razie.
Dziękuję, pani komandor. Rupert dobrze spożytkował nowe zapasy.
Okej.
Shepard, czego sobie życzysz?
Masz dla mnie chwilę?
Pogadajmy.
To nie może trochę zaczekać?
Mm.
Zajmuję się właśnie kalibracją.
Ech, Garrus, Garrus. Ty i te twoje kalibracje.
Masz jakiś pomysł na usprawnienie uzbrojenia Normandii?
Moje ulepszenia sprawują się całkiem nieźle. Bardziej już tego nie poprawię.
Aha. Hmm.
Co możesz mi powiedzieć o uzbrojeniu Normandii?
Ulepszanie uzbrojenia dało świetne efekty. Możemy teraz komuś nieźle przywalić.
O, to fajnie.
Może nawet będziemy mieć spore szanse w starciu ze zbieraczami.
Hmm, to fajnie, fajnie.
Załoga Cerberusa sprawia ci jakieś kłopoty?
Udział w ekipie, która załatwiła... Spokojnie, pani komandor. Pracujemy razem.
No to tyle.
Pogadamy później, Garrusie.
Jakby co, będę tutaj.
Ech. Kurczę, nie chcę sobie jakoś zaprzepaścić szansy. Bo tak się zastanawiam, że bardziej bym chciała chyba z tym Garrusem zrobić ten wątek romantyczny. No ale jak tak będę z wszystkimi gadać, to w końcu przez przypadek z kimś innym <laughs> zrobię jeszcze. Co tu jest? Aha, kwatery załogi. Mm, dobrze, co tu mamy jeszcze? O, z Jack rozmawialiśmy ostatnio, to pamiętam. E, nie wiem, czy tam nie możemy czegoś sobie dołożyć do pancerza, to jeszcze tu zajrzę. O, szybko się wczytuje. Tutaj akurat szybko się wczytuje. O, rybek już nie ma. E, zaraz, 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 zaraz. Tu jest hełm. Tu nic nie ma.
Aha, nie, dobra. No dobra, to lecimy w takim razie na jakąś misję. Powalczyć troszeczkę. Ym, to było tu.
Nie ma dla pani żadnych wiadomości.
Tak, wiemy to. E, dobrze. Gdzie ja jestem? <laughs> Ile mam paliwa? Dużo. Słon, sond też mam dużo. No jak widzicie, tutaj poskanowałam trochę tych planet, więc mam więcej, że tak powiem, procent zbadanych, nie wiem. <laughs> Dobrze. Zwerbuj Kroganina. Tu. Okej. Oj. Hmm, to jakaś taka ponura planeta. Ostrzeżenie dla podróżnych. Aha. No proszę. <laughs> Lądujemy w takim razie. My jesteśmy twardzi, to sobie poradzimy. Tak myślę. <laughs> A do jej, kogo by tu wziąć? Jack mi się podoba. Weźmiemy Jack i Garrusa. Mm. O, możemy tą wyrzutnię rakiet wziąć. A może sobie podaruję. Chociaż... A, dobra, zobaczymy. I tu weźmiemy to działko. Garrus, Garrus, Garrus. O, on ma karabin snajperski. Jack, to ty masz strzelbę jakąś.
No jest lepsza niż to. <laughs> No dobra, zostawiamy. Mhm.
Akta nie podają, czy Okiri jest na tej planecie z własnego wyboru. Spodziewajmy się najgorszego.
Liczy się jedno, zabijaj albo zostaniesz zabity.
Okej.
Głośniki? Ktoś lubi brzmienie swojego głosu.
Nie rozpraszajmy się. Szukamy krogańskiego wataszki.
Okej. <laughs> Chwila, moment. <clears throat> Nowy, świeży zapis. <clears throat> To sobie weźmiemy. <laughs> Normalnie. To jest jakiś wielki statek chyba. Rąbnął o tą planetę. Jeju, boję się. Nie zabijajcie mnie.
Zatrudnienie to dopiero początek. Musisz zasłużyć sobie na miejsce w potężnej armii, którą tworzymy.
Okej. Okay.
Ciekawe, kogo tak wypatrują.
Dobra, na razie. No. Okej. Stój, stój. Pyk. A, Jack. Użyła mocy. A chciałam za nią. <laughs> Okej, już? No dobra, na razie nie jest tak trudno. Au. Ech. Przepraszam, ostatnio zauważyłam, że strasznie latam myszką. Może wam się to źle oglądać. A nie zwróciłam na to uwagi.
Okej, tam ktoś jest. Ktoś, kto chyba nie chce nas zabić. Ranny najemnik.
Cholera, cholera, ciągle krwawi. Ja chyba... Cholera.
To wcale nie wygląda tak źle.
On nie musi tego wiedzieć.
Wiedziałem, że to nie byli berserkerzy. Nie na dystans. Najemnicy albo przymierze. Nic wam nie powiem.
Mm.
Mam tu sympatyczną porcję mediżelu, która aż się prosi, żeby jej użyć, ale jak chcesz, mogę sobie pójść.
Dobra.
A to skurwiel. Ja po prostu nic nie wiem. Strzelam do tego, co wypluwa laboratorium. Ten stary kroganin, który tam siedzi. On chyba wziął się za sprzątanie. Jedore zatrudniła go, by stworzył dla niej armię. Ale jego kroganie są szaleni, więc wykorzystujemy ich jako tarcze strzeleckie. Co za szajs. Za mało mi płacą, żebym miał się tu wykrwawić.
Czwarty posterunek? Jedore chce, żebyśmy ruszali. Potrzebujemy namiarów na tę krogańską watachę.
Hmm.
Twoi kumple mają się stąd wynieść, zrozumiano?
Ech, patrol? Ostatnia grupa się rozpierzchła. Zniknęli nam z oczu pięć minut temu.
Rozpierzchła? Jedore się wkurzy. Chciała mieć pokaz.
Chciałaś raport, to go masz. Rozpierzchli się.
Zrozumiano. Wracam do laboratorium.
Proszę. Widzisz? Pomagam ci.
<laughs> No co ty? <laughs> Bo się przekonałam.
Widziałeś Okira? Czy on o tym wszystkim wie?
Nie mamy wstępu do laboratorium, ale każdy widzi, co się dzieje, jak wychodzą stamtąd kroganie. Zastrzeliłem ich całe setki. Są szaleni, stuknięci. Ktokolwiek tam jest, na pewno wie, co się tutaj święci.
<laughs> Bosko.
Po co Jedore ci wszyscy kroganie?
Pewnie, żeby nas zastąpić. Nie chciałbym stanąć przeciw takiej armii. Tyle, że ona nie ma nad nimi kontroli. Nie powinni być wariatami, ale w końcu to kroganie. Nawet normalni nie są zbyt mądrzy.
Laboratorium Jedore jest silnie strzeżone?
Są tam działa mające odpędzić statki, ale nie zostaliśmy wyposażeni do walki z cholernymi komandosami.
<laughs> Okej.
Jeśli już zaczniesz kicać, może znajdziesz jakieś zacienione miejsce, zanim się wykrwawisz.
Cholera. Cholera.
Bardzo zabawne.
Też tak myślę. Chodź. Nasz wataszka kryje się gdzieś w laboratorium Jedore.
Dobrze. To tam zmierzamy w takim razie. Tylko żeby nas nie zabili.
Szkolenie jest częścią twojego kontraktu. Brak osiągów zakończy się likwidacją.
Wrogowie, uważaj!
No. Wow, sporo poległych tutaj. Aj! Mm, strzelaj czymś.
Wszystkim!
A, za wysoko.
Szukam osłony.
Strzelam pociskiem obalającym.
Co już? Jeszcze tam są. Yy...
Chodź tu! No proszę.
No, pokaż się. Jestem za słaba w to. <laughs> Serio.